Dzień dobry, dobry wieczór, witam serdecznie w kolejnej recenzji na kanale. Jak dzisiaj widzicie, recenzja typowo autowa. Jestem świeżutko po seansie bajki, która niedawno weszła na ekrany kin. Więc tutaj mamy do czynienia z Ruby Gillman, czyli Miss Kraken. Właściwie powinienem powiedzieć odwrotnie. Miss Kraken, Ruby Gillman. Generalnie słaby tytuł, nie? I z takim samym nastawieniem wszedłem na tą pozycję. Mimo że jest ze studia DreamWorks, czyli tego samego, co na przykład wypuściło Shreka, więc generalnie nie ma co oceniać po okładce. Stwierdziłem, że pójdę, zobaczę i powiem. Recenzja bezspoilerowa. To jest generalnie bajka, półtora godzinna bajka, która jest idealną bajką dla, wydaje mi się, że niestety tylko żeńskiej części publiczności. Mówię niestety, bo ja nie mogłem znaleźć jakiegoś punktu zaczepnego w tej bajce. Ta bajka generalnie mówi o losie walki pomiędzy Syreną a Krakenem. Znaczy, ma pomysł, ma fajny pomysł, ma dosyć taką, bym powiedział, prostą fabułę, która nie jest jakoś super skomplikowana, taka idealna pod dziecko na zasadzie od 6 lat więcej, ale czegoś takiego jeszcze nie było w kinie, to sobie zdaję sprawę i tutaj trzeba dać plusik, że Kraken jest postrzegany zawsze przez nas ludzi jako coś takiego, co budzi strach, tak, wielka ośmiornica, a tutaj mamy do czynienia z czymś, co jest odwrotnością. I to jest niby jakiś fajny, ciekawy pomysł na fabułę, aczkolwiek ja uważam, że to jest źle poprowadzone, takie bym powiedział, błahe, zbyt błaha historia, która jest bajką. I teraz tak, ktoś może się czepić z was, że czego oczekuję po bajce. No, oceniam bajkę jako bajkę. No, w tej bajce mówię wam, czego na pewno nie będzie i na co się nie nastawiajcie. Nie ma tu żadnych tekstów śmiesznych, nie ma tu jakichś żadnych żartów, nie ma tu jakichś takich podtekstów. Ze studia DreamWorks było kilka filmów, tak? Kot w butach, wspomniany Shrek, gdzie naprawdę było fajne, fajne takie elementy, gdzie i dorośli, i dzieci się świetnie bawili. Ja mam wrażenie, że dorośli się świetnie, bardziej, lepiej bawią na takich filmach, na takich bajkach, aniżeli dzieci. To tutaj dorośli są tak naprawdę chyba tylko po to, żeby byli z dziećmi w kinie, bo ja przez półtorej godziny pisałem po prostu SMS-y. <laughs> Znaczy nie to, że nie oglądałem, po prostu zerkałem, ale kompletnie ta fabuła mi nie kupiła.
No takie to dla mnie to słabe. No, to takie dwie dziewczyny się kłócą i tyle. Dlatego powiedziałem, że może być ciekawsze dla dziewczyn, dla panów, dla chłopaków raczej nie. Oczywiście tak, są wyjątki od reguł. Mówię, jak ja to odczuwam. Natomiast żeby nie było tak niekolorowo, to ta bajka właśnie zasługuje na duży plus pod kątem kolorów, bo jest bardzo ładnie podkoloryzowana. Na zasadzie barwy, kolorów, jasność w tym filmie jest naprawdę na wysokim poziomie. Widać, że twórcy się do niego przyłożyli. Jeśli chodzi o animację, to też jest bardzo ładnie, tam nie ma się czego przyczepić. To nie jest najwyższej klasy animacja, to nie jest taki 9 czy 10 na 10. Jakbym miał ocenić samą animację, to to jest takie około 7 na 10, więc jest bardzo wysoko. Natomiast z punktu widzenia całego filmu, gdzie fabuła, tak jak powiedziałem, jest dosyć mocno przewidywalna, to w sumie tak nie, ja wyszedłem z kina i w sumie, wiecie, przed chwilą musiałem sprawdzić sobie dokładnie tytuł, bo też nie byłem w stanie sobie go odtworzyć z pamięci, więc to też pokazuje, że to nie będzie raczej chwytliwy produkt. Aczkolwiek jak chcecie z dziećmi pójść w weekend do kina, bo będzie, nie wiem, na przykład padało gdzieś tam, no to pójdźcie na tą bajkę. No, nie będzie to jakiś szczyt możliwości. Uważam, że przejdzie jak wiele, wiele innych filmów, bo to jest taki typowy średniak i ja go tak ocenię. No, dla mnie to jest po prostu średnia 5 na 10. Średnia to średnia. <laughs> I tyle z mojej strony. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych recenzjach. Pa!